Idealnie. Nie ruszaj się taki. Uśmiechnij się do aparatu, kotku. Wrzucę to zdjęcie do internetu. Dziękuję, kotku. Krek, Co znowu? Muszę teraz zjeść podwieczorek. Czy to twój własny biznes? Tak? Nazywa się drzewo handlowe. A ile zarabiasz na miesiąc? Trochę się śpieszymy. Trzy czy korurki. A ty co byś chciała? Jabłka poproszę. Sorki, ale nie mamy dzisiaj jabłek. Tego się obawiałam. Jadki będą wyglądały wspaniale we wszystkich tych miejscach, ale musisz zrozumieć jedną ważną rzecz. Nie dostaniesz moich kwiatów! Rozumiesz? One są moje Jessica, posłuchaj. Ja nie mam chłopka. Przecież się staram. Przyszłam nad potok, zmieniłam swoje plany, robiłam co chciałeś. Według mnie ty masz chłopka. Ty masz chłopka krek. Zaczekaj na mnie, panie motylku! Uśmiech do zdjęcia, kotku! Zaraz! A gdzie... Haha, ha Jessica z potoku! To był odjazd! To co, siorka? Chcesz znowu jutro pójść nad potok? Absolutnie nie!